Siemanko, z tej strony Adam i witam was na kanale Zakręceni w Lewo. Dzisiaj wracamy do rankingu umiejętności zawodników Speedway Grand Prix. Tak więc zapala się zielone światło i poszli. Dzisiaj przejedziemy się po torze z Leonem Madsenem. Przypomnijmy sobie, co Leoś wyczyniał w Grand Prix. Duńczyk zrobił ogromne wrażenie i zapisał się już w historii w swoim debiutanckim sezonie Speedway Grand Prix, stając się dopiero drugim zawodnikiem, który dotarł do pierwszej dwójki w swoich pierwszych pełnych mistrzostwach świata, podążając śladami srebrnego medalisty Grand Prix Patryka Dudka. To nie był pierwszy test Madsena w Grand Prix. Pierwszy raz wystąpił jako dzika karta w dwa tysiące dziesiątym roku podczas zawodów Grand Prix Danii na torze w Kopenhadze. Zdobył tam zaledwie trzy punkty. Jeździł również jako rezerwa w sezonie dwa tysiące trzynastym, ścigając się w ostatnich pięciu rundach sezonu, zdobywając trzydzieści punktów. Przez następne pięć lat Leon nie startował w walce o tytuł indywidualnego mistrza świata. W dwa tysiące osiemnastym roku został indywidualnym mistrzem Europy, w dodatku na wszystkich frontach jeździł jak w transie, co poskutkowało przyznaniem mu dzikiej karty Mistrzostw Świata na sezon dwa tysiące dziewiętnasty, a sam nie ukrywał, że od razu celuje na szczyt. Madsen bardzo szybko odcisnął swoje piętno, pomimo tego, że nie wygrał wyścigu w drodze do finału, trzydziestojednolatek wziął flagę z szachownicą, kiedy to było najważniejsze, wygrywając Grand Prix Warszawy podczas swojego pełnego debiutu w serii. Udowodnił, że przed sezonem nie rzucał słów na wiatr i kontynuował swoją drogę na szczyt, zajmując trzecie miejsce w Krsko i drugie w Pradze. Pomimo zdobyciu zaledwie siedmiu punktów w szwedzkim Hallstavik, Madsen był na poziomie czterdziestu siedmiu punktów z Emilem Sajfutdinowem i Dudkiem na czele tabeli po czterech rundach. BartoszZmarzlik wygrał we Wrocławiu Grand Prix, ale trzecie miejsce i czternaście punktów Duńczyka utrzymało go na pierwszym miejscu. Dalej Madsen zajął drugie miejsce z czternastoma punktami w Skandynawii Grand Prix w Malili, uzyskując sześciopunktową przewagę nad Gwiazdą Gorzowa. Średnia noc dla Leona nastąpiła podczas niemieckiego Grand Prix w Teterowie. Przyniosła mu dziesięć punktów, a Zmarzlik strzelił szesnaście i wyrównał sprawy na szczycie. Prawdziwym uderzeniem młotem w kask Duńczyka okazała się runda na swojej ziemi w Vojens. Leon zdobył tam zaledwie siedem punktów. Zmarzlik od razu poczuł krew i nie odpuścił żadnego punktu, zdobywając w Danii osiemnaście punktów. To był nokaut Duńczyka. Karuzela pojechała dalej do Cardiff. Leon zrobił co mógł i wygrał to Grand Prix z siedemnastoma punktami. Nasz Bartek ze swojej przewagi stracił zaledwie dwa punkty, bo również pojechał wspaniale zawody podczas brytyjskiego Grand Prix, zajmując trzecie miejsce z piętnastoma punktami. W tamtym momencie przed ostatnią rundą tracił do polskiego Orła dziewięć punktów. Sympatyczny Duńczyk nie zamierzał złożyć broni i na motoarenie trzasnął niezapomniane oczko dwadzieścia jeden punktów, czyli maksimum jakie można zdobyć w jednym turnieju. Ale to był rok Zmarzlika, który zdobył czternaście punktów i skończył zawody w Toruniu na czwartym miejscu. W walce o tytuł tak naprawdę zdecydowały dwa punkty. To mogła być jedna taśma, jeden defekt, cokolwiek. Piękna walka dwóch godnych siebie rywali.
Nic tylko przyklasnąć i czekać na walkę tych panów ponownie. Madsen, będąc tak blisko spełnienia marzenia, już za pierwszym podejściem na pewno zrobi wszystko, by dopiąć swego. Ma do tego naprawdę papiery. Czy tak się stanie? Jak powiedział klasyk żużla. To dziwny sport, czasami wygrywasz nie wygrywając, a czasami wygrywasz, a jednak nie jesteś najlepszy. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że to był tak naprawdę pierwszy zawodnik, który zareagował na kartę żużlową, jaką zrobiłem na moim Instagramie z jego osobą w roli głównej. I opublikował to na swojej Instastory. Naprawdę dla mnie to było bardzo miłe. Jest to zawodnik, który tak naprawdę urodziłby się dla żużla na nowo. Cieszy się każdym biegiem i tą radość nam pokazuje. Prawdziwy Leon zawodowiec. Dostaje zlecenie i robi swoje na torze. Oby zawsze pozostał tak radosny i szczęśliwy, jak widzimy go teraz. Duńczycy ostatni raz świętowali Mistrza Świata w dwa tysiące ósmym roku, ciesząc się z Nicki Pedersenem. I wiecie co wam powiem? Po dwunastu latach czekania to może wkrótce się zmienić. Przejdźmy więc teraz do naszego rankingu. Zaczynamy jak zawsze od techniki jazdy. Tutaj tak naprawdę od dwa tysiące siedemnastego roku Duńczykowi mało można zarzucić. Po prostu zasuwa na stalowym rumaku, aż miło się patrzy. Dlatego solidne osiem punktów. Technika startu. Tutaj czasami Leon jakby miał opóźniony zapłon, ale wydaje mi się, że nie mogę go niżej ocenić niż również osiem. Waleczność. Tutaj to prawdziwy częstochowski lew. Nie odpuszcza nikomu. Biegi w jego wykonaniu, w szczególności te, które przegrywa na starcie, przyprawiają kibiców o palpitację serca. Tak więc daję mu dziewięć. No i został nam współczynnik szczęścia. Leoś ma prawie wszystko. Świetny sprzęt, poukładane życie, wygraną walkę z chorobą, a do pełnego spełnienia się w czarnym sporcie właśnie brakuje trochę szczęścia. Mógłby już być mistrzem świata, jak nie wpadka na własnej ziemi. Przyznaję mu siedem punktów, ale kto wie, czy już wkrótce nie będę musiał zmienić tej noty. Tak więc Leon Madsen w naszym rankingu uplasował się na trzecim miejscu wraz z Nicki Pedersenem, mając po trzydzieści dwa punkty. Pierwsze miejsce oczywiście TomaszGollob z trzydziestoma czterema punktami, mistrz jest jeden. Drugi nadal tajski Woffinden z trzydziestoma trzema. Potem Madsen i Nicki. Dalej mamy Jasona Crumpa, Macieja Janowskiego i Emila Sajfutdinowa. Ci zawodnicy mają po trzydzieści punktów. I pozostali Jason Doyle i Fredka Lindgren z dwudziestoma siedmioma punktami. Tak więc moi kochani, mam nadzieję, że kolejny odcinek z tej serii się wam podobał. Jeżeli tak, to zostawcie tą łapeczkę w górę, a jeżeli nie subskrybujesz jeszcze naszego kanału, to z góry cię do tego zachęcam. Zachęcam was również do dołączenia do naszej nowej grupy na Facebooku, link znajdziecie w opisie. No i co, nie przedłużając, trzymajcie się żużlowe świry, zakręceni w lewo. Do usłyszenia, pozdro, cześć!